A tutaj ktoś walczy o życie.
Siema, z tej strony Macio Urbex. Dzisiaj sobie będziemy zwiedzać ten oto opuszczony szkieletor. Zapraszam. Teraz jesteśmy na 9. piętrze. Sorry, że tak głośno jest, ale jednak mamy bardzo blisko ruchliwą ulicę. No popatrzcie, rury, gołębie, wszystko. Wszystko to jest. Świetnie to wygląda. No i okna. Bardzo, bardzo ciekawe. Trochę ciszej się zrobiło. Patrzcie. Fajnie, a jeszcze podejdziemy do strefy chilloutu. Patrzcie. Mamy tutaj strefę chilloutu. Więc coś świetnego moim zdaniem. Ktoś coś za grilla zrobił. I widoczki piękne. No, schodzimy sobie teraz po schodach.
Ja jeszcze tu przyszedłem do niego.
Właśnie nie powiedziałem, że tu ziomek dzisiaj z nami jest, więc wbijcie do niego, bo ma mało subskrypcji, a tyle odcinków. Stara się. Dobra.
Staram się.
No właśnie.
Nie wiem, jak chcesz, mogę coś o tym miejscu opowiedzieć.
Zobacz. No to możesz.
No to w tym akademiku, bo to miał być akademik, miało mieścić się 277 pokoi jedno- i dwuosobowych, które są piętra niżej. Tu mamy jeszcze strefę wspólną. Strefą wspólną był, no, w skład strefy wspólnej wchodziły takie rzeczy jak siłownia, gaming room, strefa gastronomiczna, różne sklepy.
Tak.
Miejsce no, zaczęto budować 4 lata temu, a zakończono jakoś 3 albo 2.
Tak. Teraz mamy jak coś 2023, więc
No to zaczęli w 2019.
możecie sobie policzyć. Tak. Ziomek.
Tu nie wiem, tu mogą być jakieś sklepy, tak mi się wydaje, mogły być.
Tak. Mogły być. Patrzcie, jakiś w ogóle, bo to mógł być cement. Jakieś klocki. Nie wiadomo.
Nie wiem, no widać, że dużo osób uczęszcza tu, bo graffiti doszło i no leżak zrobili.
Tak. No. Jest leżak, więc to jest.
Najczęściej uczęszczają tu gołębie.
Tak. I ludzie w sumie.
No ludzie, przed chwilą mijaliśmy jakiegoś ojca chyba z synem.
Spotkaliśmy. Tak.
Czy tam wujka i ojca z synem.
Nie wiadomo.
Tu jeszcze pokaż może na dole. Mamy sporo materiałów budowlanych, takich jak pustaki, tam jakieś inne pierdoły.
Patrzcie. Tak.
Nie wiem, ja jeszcze... Ja u siebie na filmie nie byłem, ale możemy od strony tutaj się przejść, bo szczerze ciekawi mnie, jak to tam wygląda.
Może. Dobra, teraz sobie idziemy na siódme piętro. Zaczęliśmy w ogóle z góry, więc tutaj akurat wam tak nagram elegancko. Więc historię już znacie. Już w sumie wam ziomek fajnie opowiedział. O. No i tysiące, nie no, może nie tysiące, bo w sumie to jest 277 pokoi, jak to ziomek mówił. No i tak to fajnie bardzo wygląda. Ale widoki, co tutaj się okazują, to jest coś świetnego moim zdaniem. Patrzcie. Dużo rur, no bo wiadomo, kanalizacja, takie rzeczy. No i hałasu dużo. No bo jednak droga blisko, ruchliwa. Fajnie, fajnie, naprawdę. Bardzo ciekawa miejscówka. Piąte piętro.
Więcej materiałów.
Tak.
Właściwie nie materiałów, ale okna, bo całkiem sporo ich tu jest.
No. Okna. Więcej rur. Jakieś takie wygięte.
No i dużo, dużo, dużo palet.
Tak. Dużo palet.
Dobry smak.
Nie no, świetnie tu jest naprawdę. Bardzo fajnie. Akademik jest przy Akademii Wychowania Fizycznego. Oczywiście nie powiem, w jakim mieście, żebyście tutaj nie naśladowali moich i nie tylko moich, bo tutaj ziomka naśladowałem.
To moich to chyba jeszcze bardziej.
<laughs> Nie no.
Nie no, podobnie. Nie wspinajcie się bez
Podobne. Właśnie, nie spinajcie się, nie łaźcie po takich miejscach przede wszystkim. Zobaczcie. Dużo takich właśnie ciekawych pomieszczeń. Ja bym tak nie łaził, to nie, bo to teraz jesteśmy mega widoczni. Nie no, naprawdę mega ciekawa miejscówka.
Tak.
Dobra. Dobra, przeszliśmy sobie inne piętra, bo za bardzo nie było sensu nagrywać te same.
To jest ciekawsze ze względu na to, że to jest jedyne piętro. O, tutaj nie ma.
Tak.
Jedyne piętro, w którym są wstawione okna.
No.
Co jest ciekawe.
Tak.
To jest raczej wyżej, nie wiem, tylko tu. Ale tu też są ubytki w tych oknach. Niektóre są powybijane.
Mhm. Tak.
Nie wiem, co to jest tu namalowane graffiti? Tak, graffiti.
Graffiti, wszędzie graffiti.
Wyglądało to z daleka jak taka ręka.
Tak.
No i ogólnie jesteśmy na pierwszym piętrze, bo nie powiem.
Tej firmy budowlanej, albo nie pokazuj. Strefa niebezpieczna.
Zobaczcie. No, widzicie? Już jest tabliczka, która was ostrzega, żebyście nie robili tego sami. O, fajne ujęcie jest tego.
Dobra. To chyba tyle z tych pięter.
Chyba to...
Idziemy na sam dół.
Jeszcze, tak, jeszcze parter nagramy wam i spróbujemy jeszcze tą piwnicę, ale nie będziemy tam jakoś łazić pewnie.
Nie, to może pokaż po prostu, poświeć latarką i...
No.
No nie da się, to trzeba mieć specjalne buty do tego.
Tak.
Ty, ktoś tu jakoś okno otworzył, zobacz. A nie, to chyba było wyrwane.
Nie, chyba się wyrwało.
No ja.
Zobaczcie. Świetnie.
Co za warioty.
Wygląda.
Tak już pokażę, bo...
No. Dobra, jesteśmy teraz na parterze. Tu już jest o wiele ciemniej niż tam na górze. No nic, ogólnie jesteśmy bardzo widoczni w sumie. Znaczy...
Ale i tak się już trochę pokazywaliśmy, to już nie ma co.
No, więc to już tak nie ma znaczenia. Ale wiadomo, zobaczcie. Dużo właśnie. No to dużo jest właśnie takich blach. Tylko szkoda, że to jest takie zdewastowane, no bo widać, że to taki krok dewastacji. No niepotrzebny moim zdaniem. Patrzcie. Dużo takich rur.
Weź może wyjmij latarkę, jak masz ją. W plecaku nie masz?
Mam w sumie latarkę, ale...
Tak, 7.
Nie, nie mam. Ty.
Nie, to nie ma. Klatka schodowa jest tam.
Dobra.
Czekaj, bo mi ci wchodził.
Mhm. Jeszcze widać, jak coś to będziemy zaraz...
Myślałem, że ktoś tu jest, ale to tylko, wiesz, nie. Czekaj.
Dobra, jeszcze sobie zejdziemy do piętra -1. W zasadzie może piwnicą można by było to nazwać. Tutaj schodzimy.
Patrz to.
Zobaczcie, drzwiczki. Oczywiście niekompletne. Jakiś błąd tutaj w budowie. Dobra, wchodzimy.
Nie wiem.
Kopniakiem leciutkim.
Płytka założona.
No.
A weź poświeć na chwilę do tego, wiesz, się, bo...
Zobaczcie. Tu?
No, bo też był chyba szyb wentylacyjny.
Zobaczcie.
Tam widać pod ziemię trochę.
Kurde. Możecie zobaczyć tutaj. No i pełno syfu. Ktoś tutaj wyrzucał. O, czekajcie, jeszcze ładna jest.
No, służy już jako śmietnisko trochę.
No. No i zobaczcie. Jeszcze zejdziemy sobie, tak jak wam mówiłem na początku. Znaczy na początku tego urywku. No jak widać, wody jest pełno. Jakbym miał wodory albo jakieś gumiaki, to by się dało nawet przejść. Ale nie będziemy sobie tutaj zdrowia psuć.
Ale tu jest cicho.
No.
Senior Beatz.